Jan Brzechwa Smok. Na Wawelu, proszę pana, mieszkał smok, co zawsze z rana zjadał prosie lub barana. Przy obiedzie smok połykał cztery kury lub indyka, nadto krowę albo byka. Nagle raz przy Wielkim Piątku krzyknął: coś tu nie w porządku. Poczuł wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba, dwa migdały, płuca oba, jak choroba, to choroba. Smok pomyślał: proszę, proszę, nie mam zdrowia za dwa grosze. Czas już zostać mi Jaroszem. I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, jadał pory, groch, selery i kapustę, wszystko z wody i nie tłuste. Tak za roczkiem mijał roczek, smok nasz stał się jak wymoczek. Wprost nie smok, lecz zwykły smoczek. Odtąd każda mądra niania dziecku daje go do ssania.